Hałas podwodny jest uznawany za rodzaj zanieczyszczenia, tak, wynikający właśnie z naszej działalności na morzu. Takim najbardziej powszechnym dźwiękiem jest tak zwany szum kawitacyjny powstający przez działanie śruby statków i silnika. Tak, jest to no, jakby powszechne źródło hałasu na Bałtyku. Inne źródła hałasu podwodnego na morzu to różnego rodzaju urządzenia hydrotechniczne, takie jak kafary czy też pogłębiarki, urządzenia hydroakustyczne, czyli na przykład sonary czy też echosondy, czy też różnego rodzaju działania wojskowe, podczas których wykorzystywane są sonary, czy też na przykład różnego rodzaju eksplozje. Hałas podwodny może prowadzić do zmian zachowania, tak? Zwierzęta są narażone na stres, będą na przykład porzucać miejsce żerowania, mogą mieć problemy z komunikacją, będą też zaburzone jakieś tam naturalne procesy związane z rozrodem, może dochodzić do porzucenia młodych osobników przez osobniki dorosłe. Może też dochodzić do osłabienia zmysłu słuchu, tak, trwałego lub też tymczasowego, czy nawet do śmierci. Musimy sobie zdawać sprawę, że w wypadku takich zwierząt jak morświn, echolokacja jest no jakby jedyną możliwością dla tych zwierząt, aby w efektywny sposób być w stanie lokalizować swoje ofiary, czy też odkrywać jakieś podwodne przeszkody i w momencie, gdy ten zmysł słuchu jest upośledzony, to one w krótszej lub też dłuższej perspektywie są po prostu narażone na śmierć. Jednym ze sposobów przeciwdziałania zjawisku hałasu podwodnego jest na przykład stosowanie kurtyny bąbelkowej, no, która polega na tym po prostu, że na dnie morza rozkładamy taką perforowaną rurę, do której jest pompowane powietrze i to powietrze tworzy jakby takie ogrodzenie z bąbelków powietrza, przeciwdziałając temu, by jakby hałas, tak, z danego źródła nie rozchodził się na większe odległości, co jest w stanie po prostu przeciwdziałać temu, by organizmy morskie nie zostały porażone, tak, żeby nie oddziaływały na nie w negatywny sposób dane źródło hałasu na morzu.